Dole. Gdzie są wszyscy? Tio z chłopakami. A Sabrina? Kurwa, jak dobrze, że mam jej lokalizację. Jadę po nią. Co ona robi w jakimś pierdolonym lesie?
Kurwa, zostaw mnie.
Mówiłem, że będziesz moja. Pamiętasz może, jak Noel ostrzegał cię przed Mike'em? Oto jestem ja, aż taki jestem straszny? Aha.
Spierdalaj ode mnie i daj mi kurwa święty spokój.
Nie ma takiej opcji. Jesteś zbyt piękna, żebym cię tako wypuścił.
Tak się kurwa nie będziemy bawić.
O chuj ci chodzi, stary, i tak jej nienawidzisz.
Sabrina, idź do auta. Wypierdalaj stad albo ci pomogę, a od niej trzymaj się z daleka. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy.
Kurwa.
Ja pierdolę, jaka byłam głupia, co mnie podkusiło, żeby z nimi wyjść, myślałam, że Myra jest inna. Na szczęście Noel mnie znalazł.
Oj, księżniczko, masz farta.
Myśli, znowu nazwał mnie księżniczką. Dziękuję, że przyjechałeś po mnie.
Nie ma za co, młoda, ale od dzisiaj nie wychodzisz beze mnie gdziekolwiek.
Okej, nawet nie chcę, zbyt bardzo się boję. Wracajmy już do domu, proszę.
Jasne.